Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Wszędzie.
Króluj nam Chryste!
Zawsze i wszędzie. Witam pielgrzymów.
Witam i o zdrowie pytam.
No, elegancko. Muszę ci, muszę ci powiedzieć, że robisz wrażenie. Hankę nie... Hania, nasza siostrzyczka, która przybyła prosto z Warszawy.
No.
Całą noc do nas jechała. Zobacz, jaką, jakiej pięknej spódniczce idzie.
Pięknie, no brawo.
Przebiła twoją. Nie wiem, czy cię to, czy cię to nie urazi do głębi.
Ja wiem. Nie urazi, mnie nic nie uraża.
Nie urazi.
Ja się nie obrażam.
Czy dzierżysz?
Najważniejsze, że pięknie wygląda.
Dasz radę? Uniesiesz to? Że w ładniejszej kiecce jest dzisiaj na Boże Ciało?
No ładnie. Pięknie i się cieszę bardzo, że pomyślała o taki ładny spódnicy.
Już nie wspomnę, że gatunkowo jest o klasę wyżej.
<laughs>
Chyba, chyba służbie zdrowia się poprawiło.
Pięknie. Tak?
Dostali podwyżkę od Niedzielskiego za te wyszprycowanie ludzi. No i teraz mają, mają za co się stroić. Nie powiem, że jak stróż Boże Ciało, ale mamy wyglądać po Bożemu. Nawet niektórzy świeże kamizelki pozakładali,
Pięknie. No właśnie.
którym było dane <laughs> znaleźć świeżą i piękną. Co, co więcej, panie, jesteśmy szesnastego czerwca w takiej miejscowości, która słynie z tego, że należała do, no należała w pewnym czasie, bo to były ziemie, wiadomo, słowiańskie, ale rodzina von Sydow. Tutaj pałac z osiemnastego wieku ocalał. Tutaj mają swoje też groby, ale nie został zniszczony ten pałac, majątek. Jest teraz pod opieką Uniwersytetu Zielonogórskiego, gdzie Wydział Technobiologii. Tutaj jest cały ośrodek rolniczy, można powiedzieć, kultury rolnej. I to jest piękne. Sympozja naukowe, hodowla roślin, tam cały instytut badawczy, krótko mówiąc. Stajnie widziałem, pytałem się o konie, czy kiedyś była szkółka nawet konna. Na przykład w Stanach, z tego co wiem, to niektórzy wracają do pracy na roli przy pomocy konia, tak jak kiedyś było, i nawet narzędzia produkują właśnie pod konia. Także wszystko przed nami. Idziemy do kościółka. Kochani, proszę bardzo.
Króluj nam Chryste.
Podjeżdżamy pod kościół zabytkowy.
Zawsze i wszędzie.
Nie, nie! Nie przesadzaj.
Króluj nam Chryste. Króluj nam Chryste. Amen.
Jesteśmy w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Sulechowie. To jest filia Sulechowa. I to jest późno gotycki kościół filialny pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Matka Boża cały czas się nami opiekuje i wskazuje drogę.
Pięknie.
Drogę. Żeby zapamiętać, bo mamy zawsze problemy.
W Kalsku.
Jaka to miejsce? Kalsk. Zobaczcie, jak kościół wyglądał jeszcze w dwa tysiące dwunastym. Proszę. A wejdziemy do środka, zobaczymy.
Mm.
Tak, we wrześniu tak kościółek wyglądał.
No to.
A jest teraz piękny, zadbany, czyściutki. Pierwszy ołtarz.
Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.
Kiedy ranek
Wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki.